A więc cześć, siemanko, ja jestem PetroX, witam was w kolejnym odcinku Gru Daily na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam moje ulubione, czyli top 5 seriali takich bardziej młodzieżowych, które są już dla osób w starszym wieku, ale pewnie dorośli jakoś tak nie za ciekawie by to oglądali. Więc co, sub, like, komentarz i bez zbędnego pitolenia przechodzimy już do odcinka. A więc pierwszym serialem takim młodzieżowym jest to serial Z kopyta. Opowiada on o paczce przyjaciół, którzy razem wspólnie chodzą na karate, czy tam no, któreś tam sztuki walki. Razem grupką przyjaciół chodzą walczyć na te sztuki walki. To jest opowieść o ich przygodzie, ich historii, w sumie ich życiu, bardziej, że tak powiem. Przeżywają swoje tutaj przygody w tej szkole właśnie, przeżywają poza szkołą, mają różne inne przygody poza szkołą właśnie. No i czasami muszą uporać się również z przestępcami, ale tutaj nie jest to aż taki brutalny, że tak powiem, serial. Mało jest tam przemocy, więcej przemocy znajduje się w innych serialach, które tutaj mam również na liście. A kolejnym już serialem jest to Nie ma to jak statek, albo Nie ma to jak hotel. To są dwa seriale opowiadające praktycznie o tym samym, tylko rozgrywające się w innym miejscu. Są to seriale opowiadające o braciach, o bliźniakach, o dwóch braciach właśnie bliźniakach. Tak, połączyłem, kurwa, co mówiłem przed chwilą, nieważne. I Nie ma to jak hotel to są właśnie ich przygody, tych bliźniaków w hotelu, jakby tytuł jeszcze za dużo nie mówił. A drugi serial, czyli Nie ma to jak statek, jak możecie się domyśleć albo zgadywać w komentarzach, ponieważ to jest ciężkie do odgadnięcia w sumie, odgrywa się na statku. Wow, mega, niemożliwe. Ale tak, jedna akcja to jedna akcja, jeden serial to są przygody właśnie bliźniaków na statku, drugi serial to są przygody braci na hotelu. W hotelu. Opowiada ten serial właśnie o przygodach różnych, gdzie czasami nie idzie coś po ich myśli, chcą ich wyrzucić z hotelu, mają ich dosyć, ale oni do końca tam są, ponieważ ich matka jest gwiazdą. Kolejny już serial jest to Oddział Specjalny. Ten serial opowiada o szpitalu dla superbohaterów, gdzie w szpitalu właśnie do tego szpitala trafiają różni superbohaterowie. Tak, byłem psychofanem różnych seriali o superbohaterach, a mniejsza o to w sumie. Ja mam nawalone we łbie, nie? Szpital, który przyjmuje superbohaterów, leczy ich, pomaga im, aby oni mogli odzyskać siły, uleczyć się i wrócić do zwalczania przestępczości na świecie lub na innych planetach, z których oni tam przybyli, bo nie wszyscy pochodzili z jednej planety Ziemia, pochodzili z różnych innych tam Marsów, galaktyk, mniejsza, no po prostu pochodzili se skądś tam, nawet nie wiem, z Honolulu czy coś. Kolejnym, przedostatnim serialem są to Szczury Laboratoryjne. Ten serial również opowiada o trójce rodzeństwa, które mają supermoce, mieszkają w piwnicy, w wielkich kopułach i ten ojciec ich, który ich stworzył, wyszedł za laskę, która jest normalsem, że tak powiem. Ona miała syna, ten syn jej jest ich rodzeństwem, tylko nie ma supermocy, znaczy później dostaje supermoce. Na początku nie ma tych supermocy, później dostaje te supermoce dopiero, ale nie takie supermoce jak oni mają. Jest ich trójka, dwóch braci i siostra. Oni mają supermoce, zwalczają przestępstwa przeróżne. Brat tego ojca, który ich stworzył, jest też on stworzył jedną osobę, tylko że tamten jest zły, no po prostu jak obejrzycie, to strzajcie to po prostu, bo to cała fabuła się ciągnie, po prostu trzeba to obejrzeć, żeby to skumać, bo ja wam mogę opowiadać do jutra o tym serialu. A ostatnim serialem na naszej dzisiejszej topce znajduje się serial, który wciągnął mnie za dzieciaka w sumie, znaczy za dzieciaka. Byłem już nastolatkiem, wczesnym nastolatkiem byłem i wciągnął mnie ten serial, a dosyć niedawno robiłem sobie całą powtórkę tego serialu. Ogólnie to zapomniałem jeszcze wspomnieć, że wszystkie te seriale znajdują się na Disney+, jeżeli macie, to możecie sobie śmiało obejrzeć, ale ostatnim serialem na dzisiejszej topce jest to Violetta, serial, który opowiada o Violetcie, jakbyście się nie mogli domyśleć po tytule jeszcze, o jej przygodach w szkole muzycznej, w szkole tańca bardziej, kurwa, no w studiu, nie pamiętam, oglądałem to ostatnio, już mi pamięć szwankuje, wiecie, już ten wiek jest, prawie druga dwójka mi się pojawia w wieku, już mi pamięć zaczyna szwankować. No ale w studiu, tam w przygodzie w studiu ma różne rozterki miłosne, ma różne problemy z ojcem, cała otoczka jest o niej po prostu. Jej przygodach z jej przyjaciółmi, z jej ojcem, z jej partnerami byłymi, przyszłymi, ówczesnymi. Po prostu serial opiera się tylko o Violetcie, no co ja wam powiem, no jeżeli chcielibyście się zabrać za oglądanie tego serialu, to ogólnie możecie sobie przygotować bardzo dużo czasu, ponieważ jak dobrze pamiętam są 3 sezony po 80 odcinków, więc radziłbym wam dużo tutaj czasu przygotować, żeby obejrzeć całą Violettę. Poprzednie seriale są lekko krótsze, a ten no 3 sezony po 80 odcinków, więc jak chcecie obejrzeć, to życzę wam powodzenia i znajdźcie sobie dużo czasu. A więc co, jeżeli taki odcinek wam się podobał, to oczywiście sub, like, komentarz. Piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście zobaczyć w ramach Gru Daily oraz możecie napisać, jakie są wasze ulubione seriale takie młodzieżowe, typu, które leciały na Disney Channel, Disney XD, Cartoon Network, nie, Cartoon Network to były bardziej, nie, w sumie też, Nickelodeon na przykład też, albo ogólnie jakie seriale młodzieżowe wy oglądaliście. Więc co, sekcja komentarzy jest dla was, a ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia jutro o godzinie 17 lub później, jeżeli będzie jakieś opóźnienie. Do zobaczenia, siemano!